Z Budimexem podpisaliśmy dwunasty list intencyjny dotyczący zatrudnienia pracowników P K P Cargo, którzy niestety muszą odejść w ramach tych zwolnień grupowych, które obecnie przeprowadzamy. Mamy nadzieję, że nasi pracownicy będą mogli skorzystać z tych ofert pracy, które będzie składał Budimex, no bo to jest świetna firma, która jest bardzo dobrym pracodawcą i myślę, że nasi doświadczeni, kompetentni pracownicy, z którymi niestety musimy się rozstać, znajdą zatrudnienie właśnie w tak dobrym podmiocie. Zawarliśmy dwanaście porozumień, razem to jest ponad dwa tysiące miejsc pracy, czyli z naszymi partnerami, takimi właśnie jak Budimex, jesteśmy umówieni, że oni mniej więcej dwa tysiące ofert złożą naszym zwalnianym pracownikom. Będzie to w postaci targów pracy, rozsyłania ofert indywidualnie. My w tej chwili we wrześniu, jak już będzie wiadomo, jak już wiadomo, kto jest niestety przeznaczony do, do, do rozstania się, będzie miał informację, będzie otrzymywał właśnie informacje na temat ofert, bo być może kogoś to, to zainteresuje. Myślę, że to jest ta społeczna odpowiedzialność biznesu. To jest właśnie to, co robimy wspólnie zresztą z taką firmą jak Budimex, gdzie jasno myślimy także o przyszłości, w tej trudnej sytuacji, o przyszłości naszych byłych pracowników. Myślę, że to jedno z ostatnich podpisanych porozumień, ponieważ teraz musimy już przystąpić do ich wykonywania, do tego, żeby te oferty pracy do naszych pracowników spływały. Myślę, że zaoferowaliśmy dobre, dobre warunki, dobre propozycje dla naszych pracowników. Obecnie P K P Cargo S A znajduje się w trakcie postępowania sanacyjnego. Obecnie nasz zarządca przygotowuje plan naprawczy, który zostanie złożony do sądu i jeżeli sąd go zaakceptuje, to zacznie być wykonywany. W ramach tego planu naprawczego będą podejmowane różne działania i restrukturyzacja pracownicza, organizacyjna, nieruchomościowa, będą uwalniane pewnie jakieś zasoby. Niektóre z działalności, z tych aktywności już dzisiaj podejmujemy, tak jak chociażby zwolnienia grupowe, bo niestety nie możemy czekać, ale mamy już na to też zgodę sędziego komisarza. Natomiast no, pew-, pewne działania będą rozłożone na najbliższe miesiące, a nawet lata. Zakładamy, że ta restrukturyzacja skończy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.